No hej robaczki, w nowym filmie. Dzisiaj zaczynamy vloga. Ja już mam troszeczkę zmęczony głos, bo rozmawiałam z moją przyjaciółką Olą na wideo rozmowie. Ola, buziaki śle pozdrawiam, jak zwykle udane rozmowy mamy o wszystkim. <laughs> Także zaczynam vlogaska. Pomalowałam się, miałam jeszcze umyć głowę, ale na razie sobie to odpuściłam. Zebrałam pranie i wstawiłam wodę na makaron. Te szumy w tle, które słyszycie, to jest właśnie gotująca się woda. I makaronik dzisiaj to będzie, właśnie będą takie świderki bez glutenu z mąki kukurydzianej. I do tego mam, słuchajcie, na szybko, bo <laughs> powiem wam, że nie mam zakupów za bardzo zrobionych. Mam taki sos, który wam już pokazywałam i polecałam. Jest to Musti Parmigiano Reggiano Cheese Italian Cooking. Taki coś. Czasami jest w Lidlu do dostania. Będę to robiła do tego makaronu. No bo za bardzo nie mam pomysłu i nie mam produktów. Może sobie wkroję jeszcze takiego pomidora, bo często właśnie do sosu dodaję też pomidora, żeby podkręcić trochę słodycz. No i co? I miałam wam coś pokazać właśnie, bo nabyłam ostatnio drogą zakupu komiks. Ja wiem, że ten kanał może nie jest związany z tą tematyką, ale muszę wam to pokazać, bo mnie to strasznie, wiecie, zajarało. To jest komiks z Horizona, który jest wydany przez, czekajcie, Egmont, Świat Komiksu, Klub, coś tam, coś tam. I to kosztuje trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i jeśli jesteście fanami tej gry, to ja wam serdecznie to polecam. Przeczytałam to już. I naprawdę jest super. Pokażę wam, jak to wygląda w środku, bo jest wydany naprawdę bardzo ładnie. Grafiki są po prostu genialne. Jezu, czekajcie, żebyście to widzieli. No genialne są te grafiki i sam komiks wygląda następująco. Pokażę wam, o, w środku. No przepiękne to jest, no powiedzcie sami, czy te rysunki nie są naprawdę, nie są naprawdę takie, wiecie, fajne dla oka. E, no i polecam wam, jeśli <laughs> są tutaj osoby, które grają na konsoli i mają tego Horizona, to ten komiks i będą też wychodzić kolejne, jest tak jakby przedłużeniem tej historii i połączeniem jakby z tą drugą częścią gry, która wyjdzie niebawem, pewnie w przyszłym roku dopiero, bo przesunęli. Eee, przesunęli premierę przez wiecie co? <laughs> No, ale chciałam wam pokazać, bo zawsze wam pokazuję, co aktualnie gdzieś tam mnie interesuje.
Muszę posolić wodę, dlatego tak chodzę z tą kamerą. Muszę posolić wodę na makaron, która mi się już tu zaczyna gotować. Czekajcie, już, już do Was wracam. Tylko dodam soli, żebym tylko nie przesoliła. Zrobiło się na maksa pochmurno. Wiem, że wszyscy na Instagramie i we wszystkich social mediach gadają o pogodzie. Ale Wam mówię, jak jest u mnie i zrobiło się naprawdę szaro. Wiecie co, postawię Was tutaj. Będzie tak najlepiej. Zrobiło się na maksa szaro. No i ta pogoda nie jest taka zbyt urodziwa. Ale wiecie co, ja lubię jesień. Ja najbardziej lubię zimę. Ale jesienią też jest fajnie, bo można trochę odpocząć od tego upału, od tego bycia po prostu w takim <laughs> skwarze. Pizzy i jak się przeprowadzę, to mam zamiar nagrać wam przepis, jak robię pizzę. To może być całkiem ciekawe. To może być całkiem ciekawe, bo chciałabym naprawdę tą serię moją zrobić. Kolejny, kolejny odcinek. A z racji tego, że tam jest taki dosyć duży blat w tym nowym mieszkaniu, to po prostu kupię sobie statyw w końcu i postawię Was po prostu na wysokości i już bezpośrednio z tej wysokości będziecie oglądać, jak gotuję. Więc myślę, że będzie to fajne. No i yy, też planuję jeden cały miesiąc nagrywać. Myślę, że będzie to październik, może listopad. Chociaż nie, bo listopad to będzie zaraz przed vlogmasami. Może październik, zobaczymy, jak to się wszystko poukłada. W ogóle trochę plam mam <laughs> od makijażu, bo się malowałam dzisiaj. Taki, taki miałam nastrój na to, żeby się pomalować. Nie, może tu zapalę światło. O, będę taka trochę żółta w tym. Ale może jak stanę w oddali, to będzie lepiej. Nie wiem. <laughs> No, także przeprowadzka jest w toku. Później Wam nagram, jak pakuję te rzeczy, bo mam zamiar tutaj w kuchni trochę porządkować w szafce, także myślę, że zrobimy to sobie razem. Ale zanim to, to najpierw zjem obiad i w ogóle mam tutaj też kupony do Burger Kinga. Zastanawiam się, czy sobie może nie wykorzystać, czegoś sobie nie zamówić, bo ostatnio sobie zamawiam, <laughs> żeby sobie poprawiać humor. Eee, ze wszystkich właśnie sieci, sieci fast foodowych to jakoś Burger King najbardziej mi odpowiada, bo mają najlepsze frytki. Więc, e, więc tak, kochani, idę robić ten makaron, pokażę Wam, e, jak będę już miała go na, <laughs> na talerzu, jak to wyszło. No i później się z Wami połączę, zrobimy sobie porządek w tej szafce. Kurde, źle wygląda w tym świetle. <laughs> Zrobimy sobie porządek w tej szafce na dole. No, bo już muszę powoli to wszystko, wiecie, <laughs> ogarnąć. A tak nie lubię się pakować, że to jest po prostu hit. Także kończę, wstawiam makaron i później Wam pokażę, jak wygląda mój obiad.
Powiem wam, zmęczyłam się troszkę, bo sprzątałam tutaj. Ogarnęłam podłogę i tak dalej. Później wam nagram właśnie to sprzątanie szafki w kuchni. Chciałam, <clears throat> chciałam wymyć okna, ale no nie ma pogody, żeby je wymyć, także zobaczymy, jak to będzie z tym myciem. No, ale już przeprowadzka ruszyła, znaczy w sensie, wiecie, przygotowania są. I część rzeczy już zrobiłam poza kamerą, w sensie parę dni temu już posprzątałam sobie tutaj pod stołem i tamtą szafkę. O, tą tutaj tu yy, ogarnęłam i ozdoby świąteczne są już posegregowane, wywalone co niepotrzebne. I... Ale teraz widzę, jak chmury się szybko przesuwają. Niesamowite to jest. I co? I zostało mi jeszcze... Ale wiecie co? Czy tu są plamy na tej? Są. Są plamy na ścianie. Teraz widzę. Bo myślałam, że mam brudny ekran, ale widać plamy tu i tu i tu. Nie wiem czemu. Może ta farba jest źle położona, ale w innych miejscach też są. Na tych ścianach naprzeciwko. Tak to u mnie teraz jest. Wszystko w biegu, wszystko szybko. Ale fajnie, cieszę się, że mam tego YouTube'a, że dla Was nagrywam. Że jestem Wam potrzebna. Jesteście po prostu mi też potrzebni. <laughs> Motywujecie mnie do tego, żebym tego nie przestawała robić. Bo są naprawdę osoby, które rzetelnie wchodzą na każdy mój filmik i naprawdę jestem Wam wdzięczna. I czytam te komentarze, nawet jak daję serce, serduszko, tylko tam klikam, to czytam wszystko. Tylko nie zawsze mam czas, żeby Wam odpisać. Czytałam te Wasze historie o tych przygodach u fryzjera. Widzę, że nie jestem jedyna, jeśli chodzi o spieprzone fryzury. No niestety tak to się czasem zdarza, że trafimy na nieodpowiednią osobę, <laughs> która nam zepsuje włosy albo paznokcie, bo też się zdarzają stylistki, które przepraszam, które robią, biorą kasę za coś, co jest nie do, nie do końca takie jak trzeba zrobione. Ja mam taką zaprzyjaźnioną właśnie koleżankę moją, Wickę też, która prowadzi swój salon paznokci i powiem Wam, że chciałabym ją odwiedzić, żeby wam nagrać tam Yy, właśnie jej salon, pokazać Wam, jak ona ma tam urządzone i tak dalej, te lakiery pokazać. Ale to wszystko, wiecie, muszę jakoś zorga- zorganizować i wtedy Wam pokażę. Bo mnie już zapraszała do siebie tyle razy. <laughs> Ale wiecie, no, nie było jak przyjechać. W ogóle stoją dwa worki, to jest takie, wie, wiecie, duże na śmieci. I tu są właśnie popakowane rzeczy i tu, i tam plakaty. I tu są e, właśnie ubrania, które też muszę przebrać, bo się po, pora roku się zmieniła na jesienną. A tu właśnie mam jesienne rzeczy, ale wyciągnę chyba sobie tylko kurtkę. Żeby, wiecie, jak, jak wyjdę na dwór w ten deszczowy dzień i będę to wszystko, wiecie, przewozić, no to po prostu, żebym nie zmarzła. O, widzę, jak mucha siedzi mi na szybie. <laughs> Na szczęście po drugiej stronie. No w każdym razie, tak jak widzieliście zeszłym razem na tamtym mieszkaniu, no przeprowadzka to jest po prostu pff, tyle roboty, że można zwariować. I w ogóle to mieszkanie nie jest złe, ale niestety, no wiecie, jeżeli ja przez dwa lata korzystam z jednego palnika, no, czy na przykład nie mam piekarnika, mimo że jest on, ale nie mogę z niego korzystać. I wiecie, i są tutaj takie małe szczegóły po prostu, które świadczą o tym, że to mieszkanie no się sypie. Że trzeba remontu, trzeba to wszystko, wiecie, grzyb jest. Mimo że radziliście mi e, taki środek do psikania, żeby do zlewu, do rury wpsikać, ale wiecie, to się wszystko odnawia, to się odnawia. Ym, także nie chcę siedzieć w, też w, mie- w mieszkaniu, w którym jest grzyb, bo wiadomo, że to wpływa też na zdrowie. Będę kończyć tego vloga, a na yy, samym końcu pokażę Wam, jak będę robić tą półkę. Nie wiem, czy na przyspieszeniu, czy się odezwę, to już zobaczę. Że dajcie znać, jak Wasze dni mijają, jak Wasze przygotowania właśnie do tego sezonu jesiennego. Myślę, że jeszcze we wrześniu będą ciepłe dni, ale wszyscy już, wiecie, panikują, marudzą na Instagramie, że o Boże, gdzie to lato i w ogóle. <laughs> Strasznie mnie to bawi. Zaraz będzie zima, to będą narzekać na mróz. <laughs> Dobra, kochani, kończę. Najwyżej się później połączę. A jak... No dobra, moi mili, jesteśmy w kuchni. Nie wiem, co widzicie, mam nadzieję, że nie syf. <laughs> um, także zabieram się za tą półkę, którą tutaj mam na dole. Wezmę sobie worki. Znaczy worek właściwie jeden. O, dobra. I będę do tego worka. To, to w ogóle nie patrzcie na to, co jest za mną, bo trochę może być rozgardiaż. E, zostało mi dwie kreski baterii, mam nadzieję, że w miarę mi wystarczy. A jak nie, to najwyżej to podzielę na dwa pliki.
Dobra, mam już ten worek. Nędzy i rozpaczy. Nie wiem, w tym poprzednim bliku chyba wam pokazywałam, także <laughs> zabieram się za to, bo to jest po prostu... To jest jakiś, jakiś szczyt wszystkiego. <laughs> Z wami porządkowała ją i sobie gadała. Także pokażę wam od razu, co tutaj mam. Tarka zostaje. Mam tutaj resztkę makaronu, więc ją pewnie wykorzystam, żeby jej nie zabierać. Jakieś woreczki, nie wiadomo do czego. Folia. Powiem wam, że ta folia bardzo się przydaje, jak na przykład chcecie w lodówce coś przechować, to zawsze ją naklejam. Tak jakoś. Tu mam makarony. W ogóle ten makaron jest dobry, ryżowy. Polecam wam go, jest no fajny. No i moje bezglutenowe makarony. Tutaj ten, mam ten makaron z sepią. Jeszcze nie próbowałam, <laughs> jak on smakuje. A, tu mam ten karton na tą folię. Czekajcie, gdzie ja ta folia? Także, moi drodzy, pakowanko trwa. Tu mam w ogóle kartony. Pudełko z kartonami. O, tu. Pakować. Powiem wam, że dzisiaj się obudziłam z... Bo w ogóle nagrywam to innego dnia, tą część. Tą część nagrywam innego dnia i obudziłam się w ogóle z zatkanym uchem i nosem. Bo wczoraj byłam na spacerze. Tłuczek. <laughs> Byłam na spacerze, słuchajcie, i mogło mnie troszeczkę owiać. Papier do pieczenia zostaje. Także jestem taka dzisiaj, no widzicie, trochę zapuchnięta. Ale to nic. Tu mam w ogóle, nie wiem, czy wam pokazywałam to. Chyba nie, mam takie mąki. E, właśnie ryżową i, i kokosową. Dostałam w prezencie i muszę je do, do listopada zużyć, tak. Także coś, coś muszę z nich zrobić. E, będę z tej mąki ryżowej chyba pierogi robiła, wiecie? Ale to już na nowym mieszkanku. Tu mam w ogóle koszyczek z przyprawami. To też muszę go jakoś, wiecie, poukładać. No i jak... <laughs> no, kolejny papier. I tak to mija, słuchajcie, tak to mija. Praktycznie te wszystkie dni to głównie jest sprzątanie, pakowanie. <laughs> Sprzątanie, pakowanie. O, tu mam miód jakiś, słuchajcie. Taki. Ale mega wygląda. Strasznie lubię, lubię strukturę miodu. <laughs> I w ogóle. Tak, czy on jest ważny?
Nie wiem. Chyba tak, tak. Tak, także jest zawekowany, zakręcony, bo to jest z y, takiej zaprzyjaźnionej pasieki. Także, także miodzik zostaje. Co ja tu jeszcze mam w tej szafce? Kaszę mam, ale powiem wam, yy, że w ogóle <laughs> te kasze w tych woreczkach to tak średnio. O, właśnie mi się wysypała mąka na leginsy czarne. Także <laughs> spoko. Ale powiem wam, tej kaszy gryczanej białej nienawidzę. Kompletnie mi nie smakuje. A z tą ciemną jest tak, że lubię, ale jem bardzo rzadko, bo jakoś tak się dziwnie czuję po niej. Coś tak mój organizm chyba tak nie za bardzo przyswaja. A kasza, jak chcecie sobie bardzo szybko uzupełnić yy, magnez albo... Czekajcie. Magnez. Jak sobie chcecie szybko magnez uzupełnić, to jest super. Bo prawie całe dzienne zapotrzebowanie to jest jedna taka torebka. Także polecam. Tu mam cukier puder, ale go już wywalam, dlatego że on się zbrylił. Tu mam tak bułkę taką nową, więc te stare wywalam. Jadę dalej. Mam nadzieję, że w tym świetle jako tako wyglądam, bo oświetlam się lampą, z tego mogę sta- starzej wyglądać. Na staruchę. Trzydziestoletnia starucha. <laughs> Dobra, galaretki. zero dziewięć nie wykorzystam, bo to zaraz jest. zero osiem do kosza. dziesiąty zostaje. Co to jest? Gdzie to jest? Czekajcie. zero cztery dwadzieścia jeden już po terminie. W ogóle sprawdzajcie też ten w swoich szafkach. zero osiem to nie. I torebki do lodów to zostają. Sprawdzajcie te daty, bo czasami po terminie są rzeczy. Makaron to zostaje. Wałek na niegrzecznego męża, <laughs> którego nie posiadam. <laughs> Co tu jeszcze mam? Aha, to też wam miałam pokazać. E, makaron bezglutenowy z zielonego groszku. Też bardzo ciekawe. Tutaj mamy mąkę i ta mąka jest z datą, no. <laughs> Bez komentarza, bez komentarza. <laughs> Wiecie, że ja mąki pszennej to tak często nie jem. I tutaj jest jakaś resztka, która też jest po terminie. Także tu mam w ogóle jeszcze jedną rzecz wam pokażę.
Mam tutaj wyciskarkę i chcę w ogóle na tym nowym mieszkaniu to gdzieś na wierzchu mieć, żeby sobie soki robić. Tylko no zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale no, chciałam wam pokazać, że mam. Także zaraz tą półkę przetrę, ale najpierw się zajmę tymi przyprawami, które tutaj mam. Chciałam to wszystko przejrzeć. Także przejrzę to, usegreguję i yy, pokażę wam taki urywek, jak sprzątam półkę i później się z wami połączę. Także moi mili, to było część z moich porządków, przeprowadzki, taki wiecie, urywek. Dajcie znać, czy wam się podobają takie filmy, jak pokazuję, wiecie co mam, jak układam i tak dalej. Będzie to dla mnie bardzo ważne. Na tym nowym mieszkaniu to, powiem wam, będzie troszeczkę mniej miejsca, w sensie to mieszkanie drugie jest mniejsze niż to. Ała. To mieszkanie tamte jest mniejsze niż to, także no, zresztą sami zobaczycie czasem na vlogach. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie, jak się będzie nagrywało. Także ściskam was ciepło, zachęcam oczywiście do kciuków, do subskrypcji, żeby było nas więcej, bo chciałabym w końcu dla was jakieś rozdanie zrobić na tysiąc subskrypcji. Także ściskam, do następnego, pa pa!